Jakiś czas temu razem z moim diamentowym teammateem Bartolem brałem udział w turnieju streamerów, w którym udało nam się... Hola hola, ci co nie widzieli, zapraszam do nadrobienia, bo zaraz będzie spoiler. W którym udało nam się zająć pierwsze miejsce, a wy widzowie, no będąc pod wrażeniem naszej drużyny, chcieliście zobaczyć Bartola, jak radzi sobie na SSL. Także oto jest odcinek, w którym razem z Bartolem, razem z moim diamentowym teammateem z turnieju będziemy grali na SSL rankedy 2 na 2, które będą zajebiste. Rozsiądźcie się wygodnie, jakaś przekąska w dłoni, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz, a dzisiaj jest ze mną mój teammate z turnieju diamentów, który diamentem już nie jest, czyli Bartol.
Cześć, witam.
<laughs> Jezus, jakie to słodkie. <laughs> Moi drodzy, widziałem, że pod odcinkami z turnieju z Bartolem oczywiście kibicowaliście mu i chwaliliście i to wszystko, ale też widziałem komentarze, w których chcieliście, abym zagrał z nim na SSL-u i tak dalej, także moi drodzy, dzisiaj to się wydarzy. Dzisiaj zagramy z Bartolem, z moim teammateem diamentowym, który już diamentem nie jest, ale o tym sobie zaraz poopowiadamy. Na SSL zagramy sobie parę dwójek na SSL, zobaczymy, ile ich wygramy. Celem jest wygrać chociaż jeden mecz na SSL-ach, no jak sami widzicie mam 1900, ale zanim, no to rozgrzejmy się na jedynkach, zagramy 1v1 z Bartolem, zobaczymy, jak nam pójdzie, jak jemu pójdzie, no i usłyszycie o jego progresie, pogadamy sobie troszkę i przejdziemy do tego, co tygryski lubią najbardziej. Także pamiętajcie, moi drodzy, w razie W przypominam, że z kodem BRUZUWA, żebyście kupili jakiś item w sklepie i wpiszcie sobie ten kod też przed kupnem nowego Rocket Passa, bo sezon już tuż tuż. O, Lamborghini jest w sklepie, ale jazda. A to tego nie wiem.
O, sprawdzałem sklep.
A ja mam je nawet kupione, Countach, nie wiem czy Kontach czy Kontacz. Jezus, teraz mnie ludzie zabiją, ale na pewno nie mówicie Lamborghini, tylko Lamborghini, tak jak gnocchi, a nie gnioci.
Ta, Lamborghini.
Robimy tak, stary, robimy tak w tym 1v1. Jak strzelisz mi dwa gole, to jedną z gierek z tobą będę musiał zagrać Dominusem.
No.
A <laughs> później 2 na 2.
Ale co, okej. Dobra, dobra, dobra.
Jezus, nienawidzę tego auta. Dobra, tyle, ale jak stracisz...
To wins.
Ile byś... Ale jak stracisz 15 bramek, to hańba. To na stos.
Dobra, dobra.
Dobra, to tak możemy zrobić. To tak możemy zrobić. Dobra, proszę państwa, pierwsze pytanie do Bartola, powtórzę je również. O kurwa, prawie kick-off.
O, ale kick-off.
O nie, nie, nie. Dobra, nie powtarzam żadnego pytania, bo jak ja mam już stracić jedną bramkę, to będzie przesada. Zostaw mnie.
Bomba. O kur...
Zostaw... No, o, nie zdążę. Dobra, pytanie numer 1. Jak wiemy bardzo dobrze, graliśmy turniej diamentów. Bartol miał diamenta 2 na moment grania turnieju, tylko to było w lipcu, a mamy grudzień, więc Bartol oczywiście mógł sprogresować, więc pytanie do ciebie, jaką miałeś od tamtego momentu najwyższą rangę, ile udało ci się wbić elo i czy fajnie jest wyłapywać aerial bumpikach?
O.
Zostałem. No to odpowiadając na pytanie, to najwięcej MR to miałem 1380, coś koło tego.
Mhm, to jest Champ 3 Div 3, Div 4, prawie EGC, nie?
Tak, 3, 3, Div 3, no. No, coś takiego.
No, nice, nice, nice.
No, a aktualnie to spadłem sobie 200 MR, czyli mam 1100, czyli Champion 1.
<laughs> Ale to klasyczek, każdy musi wzlatywać i upadać.
No.
Ja nawet lecąc do gry z Zenem też miałem wzlot i upadek, także normalna sprawa.
Ta.
No dobra, no i teraz takie szczere pytanie, czy gierka... Nie, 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 czekaj, nie, proszę, proszę.
Okej.
Bu, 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 nie,
Bez przesady.
Nie, no i teraz już nie mogę nic stracić.
<laughs> No. No, nie możesz. Powodzenia.
<laughs> Czy gierka na turnieju ze mną coś zmieniła, coś dała? Czy w czymś ci pomogła, czy raczej wiesz, no bo widzowie widzieli, że ja cały czas ci dawałem komsy, gdzie masz stać i tak dalej, a ty za bardzo inicjatywy. Oj, o, nice save, nice, jaki save'ik.
Ale.
Ty za bardzo inicjatywy swojej nie miałeś jak wrzucić, bo ja dyktowałem, więc pytanie, czy...
<laughs> No i god.
No nie, czemu się nie dałeś na fejka? Więc pytanie jest następujące, czy coś ci dało te gierki na turnieju w progresie?
O, hash.
Czy coś pomogły?
No tak, no. Na pewno ten Shadow Defa jeszcze ulepszyłem.
O.
Teraz wydaje mi się, że lepiej. O, dodatowałem.
No. <laughs> Nie no, jest lepiej, jest lepiej.
No, na dwójkę działało. I chyba fliki też poprawiłem, bo to mówili, że mam takie nieconsistent były te fliki.
Nie no, teraz w ogóle, wiesz, teraz w ogóle jest inna gadka. Ludzie, którzy to raczej teraz oglądają, no to widzą progres, tak?
O.
Więc jest dobrze, nie?
Mhm. No, jest git.
No dobra, to kolejne pytanie. O, czekaj, czekaj, czekaj. Nie wejdziesz na raz, wiesz, że nie wejdziesz. Boisz się.
A, i to w kornacz.
<laughs>
Dobra, pozdro.
Wszedłem ci do głowy. Czy denerwowało cię, bo no oczywiście Bartol, no jak ktoś nie wie, no ja grałem z nim w turnieju, no ale to proszę państwa, musicie nadrobić odcinki, jeżeli ktoś nie widział. Ci, co widzieli, nurtujące pytanie.
O.
Czy musisz mnie kurwa kopać? <laughs> O nie, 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 nie. Dobra, mam cię.
Nie.
I teraz, i teraz.
Nie, nie, proszę.
They just haven't seen it.
Not in, not in.
Nie.
<laughs> Okej.
Dobra, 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 proszę, proszę, proszę. Nie rób nic głupiego. Nie rób czegoś, co możesz żałować później. Dobra, mam cię, <laughs> mam cię. Nice.
Spoko.
Czekaj, zaraz ci zadam to pytanie, tylko najpierw mechaniczny.
To dobra.
Prawie. No mechaniczny, nie mechaniczny, dwa tapy, ale wyszło.
No.
Dobra, bo trzeba zadać pytanie. Czy denerwowało cię, albo czy, nie wiem, byłeś zmadowany na mnie, albo coś w tym stylu, jak graliśmy ten turniej i ja cały czas dawałem komsy, że mówiłem, że biorę piłkę, że coś, że ten, a tobie nie dawałem tak jakby pola do manewru. Czy jakie to były odczucia, nie? Według ciebie, że... No po prostu, pytanie, o.
Okej. Nie no, szczerze to Wiedziałem po prostu, że nie, nie ma.
No. <gasps> Jak będzie strzelił Astrala.
Ale fart. No to szczerze to po prostu wiedziałem, że ja nie wykorzystam większości sytuacji, w których mi piłka byś zostawił.
<laughs>
Dlatego jak mówisz zostaw, to ci zostawiałem. I ty raczej strzelałeś z tego gola.
Okej, dobra.
No, więc nie byłem jakoś zładowany o to.
Okej, a na przykład jaką zobaczyłeś różnicę, bo to też widzowie, którzy są na diamencie, na pewno są ciekawi takich spostrzeżeń. Jaka jest według ciebie różnica między tym, że... Strzelę ci zaraz jump reseta. <laughs> Nie no. <laughs> Sorry, zagaduję ciebie i sam siebie. Jaka jest różnica między diamentem a czempionem? Tak już na chłodno. Na przykład, że co definitywnie musiałeś zmienić, żeby wbić czempiona i taka porada na przykład dla diamentowych.
Nie.
Yo, stary, ale naparzanka.pl jest teraz grana.
Czemu nie skaczę? Mechanio.
No to tak z ciekawości, jaka jest według ciebie różnica między diamentami a czempionami? Jaką byś dał poradę ludziom, żeby progresować?
Wydaje mi się, że po prostu czempiony szybciej grają, że szybciej skaczą do piłek, tak dalej, szybciej myślą.
Okej, szybciej myśl.
Wydaje mi się, że tylko to chyba się zmieniło, tak mi się wydaje.
Mhm. Czyli tak jakby czas reakcji?
Reszta została taka sama.
Tak byś...
Tak, czas reakcji, no coś takiego. Nie, trafiłem.
Jest, kurwa. Czas reakcji, okej. No dobra, ale to w takim razie, wiesz, już wiemy, że czas reakcji, ale jak go polepszyć?
No.
Jak byś polepszył, jak byś powiedział, żeby ćwiczyć czas reakcji? Jak polepszyć komuś czas reakcji? Oj, oj, oj.
Źle.
Ty, bo zaraz będzie te 15.
Nie, tak nie może być. Jak polepszyć czas reakcji?
<clears throat> No.
Wydaje mi się, że po prostu kopać piłkę na free playu, takie niewygodne piłę sobie dać i tak dalej. I spróbować się odbić w miarę szybko.
Czyli na freeplayu walić piłę byle gdzie, tak jakby i jak najszybciej ją zreadować.
Ta. Ta. Mhm. Tak. No.
Okej.
Spróbować podać do mida albo nie wiem, strzelić gola jakiegoś trudnego.
Oj, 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 ci wleciałem na pysk.
No, 12 boosta, tylko nie 15, tylko nie 15.
<laughs> Sorry. No dobra, dobra, ciekawe. Nie no, dawaj, ładuj, ładuj. To też teraz wygląda na odcinku, jakbym się nad tobą znęcał, ale ty naprawdę umiejętności masz i nie, nie, nie. Ja pierniczę, jakbyś... Ale kopnąłeś mnie tak lekko.
No kopnąłem, ale lekko.
Kopnąłeś mnie tak lekko. Dobra, to teraz ja muszę, bo się uduszę. Ej.
<laughs> Nie. Guzik.
Dobra, masz czyste 1v1. O, no, no. Nie ma szans, nie przejdziesz, nie przejdziesz. Nie dzisiaj. O, się wywróciłem.
O, skibidi bumpik.
<laughs> Dobra, ale ty wiesz, co idzie. Ale ty wie...
Koksir, dlatego cofam.
Ole poszedł, ale peta. Prawie wpadło. No, kurwa.
Nie wiem, czy doleci.
Ja pierniczę.
Aha. GG.
No nic, no Dominusem nie będzie grane. No całe szczęście, ale spokojnie widzowie, jeżeli chcieliście widzieć tego Dominusa, być może będą jeszcze okazje na to. Ale na całe szczęście nie dzisiaj. Jedynki zagrane, mała rozgrzewa poszła. Trochę nie oddały one faktu, że jesteś dobry, bo no mierzyłeś się na mnie, co ciężko, ciężko tu coś pokazać, ale mój drogi, zmierzymy się teraz na naszych rywali z SSL-a, także moi drodzy, zobaczymy, jak sobie poradzimy razem na SSL-u.
No.
Teraz już nie będę ja komsował, mówiąc, co ma robić Bartol, zobaczymy jak ty, szefie, sobie poradzisz, komsuj też, zobaczymy, jak to pójdzie, no i czy nadążysz za tempem.
Mhm.
Także moi drodzy, jeszcze niedawno diament, a dzisiaj już czempion na SSL-u. Zobaczymy, jak pójdzie. Czuję się jak jakaś Magda Gessler, kurwa, co odrestaurowała jakąś restaurację i przyszła do niej 2 tygodnie później. <laughs> O, są SSL-e, są dwa SSL-e, no.
O, a w enemy Giuseppe. A się dobrało.
Giuseppe. Dobra, to biorę, biorę, biorę. Komsiki, komsiki i no, no, no.
Dobra. Ja followuję.
Follow.
Komsek Bartonixa.
No. Ta.
Mam.
No, sam graj. O, nie mów.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ja pierniczę. Nice try, nice try. Wezmę to.
Cofam, cofam.
Fejkuję typa. Okej.
Nice, ja cofam po boosta.
Okej. Uważaj, strzała możesz mieć. Zostawię ci to.
Ta.
Masz to? Bardzo dobry challenge, zajebiste.
Mam go, mam.
Wezmę setę. 1v1 masz, 1v1. 1v1. Bartol?
Fake.
Aj, nice try, nice try, nice try.
O, dobra, MB.
Mam to? Mam to dalej?
Rotuję.
Chyba in. Nie, not in.
Nice shot, okej.
Masz to? Nice. Uważaj, uważaj, ze strzałem ma typ.
Oj. Ta.
Czy to jest in?
Nie wiem, kurde, jest.
<laughs> Unlucky, unlucky, nic się nie stało.
Wy.
Typy nam młoty save'a robią, toksyczne SSL. Dobra, wygramy to, jedź ty, jedź ty, jedź ty.
Dobra.
Typy nam młote save'ują, człowieku. Nice, dobra.
Dobra, zabieram setę.
Weź, nice, wziąłeś? Mam to.
Ta, wziąłem. A ma zero ten ziutek.
Nice.
Wziął setę.
Hitnę. Uważaj, las jesteś, plery, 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 goście kopie.
Nice. Ta, widzę, widzę.
Nice. O, goście kopie, goście kopie.
Tak, ta, widzę. Nie ma.
Nice, mam to.
Nice. Jest to setę.
Okej, dobra, dobra, wezmę.
Git. Ja nie wiem, gdzie jestem.
Mid ci spróbuję zagrać. Tyle, tyle, weź ty, weź ty, na raz, na raz, na raz.
Dobra.
Dobra, nice.
Ta, worry.
Czekam na jego podanie. Mam to. O, jak przylagowało.
Ja mam zero, nie ma.
Nice try.
0, 0 mam.
Ja to mam. Open?
No.
Czy to wpadnie, czy nie?
Nice.
Nie, chyba nie.
Nie mam chyba.
Weź, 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 weź. Dobra, nice try.
O, demo jestem.
Spoko.
Respekt dobry, może?
Oj, to może być in. To jest in. Unlucky, unlucky, unlucky.
A, jest in. Unlucky. A, szkoda, że demo jestem.
Luz, luz, wygramy to, ja followuję. To jest zwycięstwo po naszej stronie.
Mhm.
Masz?
Ta.
Nice, dobry kick-off. Mam to.
Bumpnąłem go.
Mhm. Zostawiam. Zostawiam. Wziąłem setę z def.
Pinch? Okej. Ja dostałem to, dostałem to. Mam prosto.
Czekam na jego hit. Wziąłem mu setę.
Jestem w ramce.
Weź piłę, weź piłę, weź piłę.
No.
Dobra, nice.
Dobra, git.
Mam to. Masz?
Nice. Mam, no.
Nice, dobry clear. Bardzo dobre. Masz jeszcze? O, nie wziąłem.
O, ostatnio nie wziąłem, kurde.
Luz, luz, luz.
Czekam na niego. Mam to.
Tak.
Nice.
Nice. Mam 8.
Próbuję zdankować. Mam? Tyle?
Nice. Fejkuję go.
Las jesteś? No, no, no. Dobra. Masz jeszcze?
Mam setę. O nie, nie, nie da rady.
To ja to wybiję po prostu nad nim.
Dobra.
1v1 masz. Plery, plery, plery.
Widzę, widzę. O, dobra, bumpnąłem go.
Okej. Mam to.
Biorę setę.
Not in.
Nice.
Wezmę mu setę z cornera.
Mhm.
Mid, mid, mid.
No. No.
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. A, nice try, nice try, nice try, nice try.
Oj, close.
Nic się nie stało.
Nie mam tego.
Pieprzone toksiki. Skocz do piły, no.
Skoczę.
Masz to? Nice, dobre.
No, mam.
Zostaw. Mam to.
Tata, sam.
Fejkuję go.
Mhm. Nice, nice try.
O, nie mam, nie mam. Las jesteś.
Tata widzę.
Mhm.
Setę biorę.
Masz? Bumpnąłem typa.
Nice, brawo.
No, kopnij go. Dobra, mam. Bumpnąłem, bumpnąłem.
Git, mam.
Weź piłę. No. Typy nas wyzywają cały czas, to są śmietniki. Nice, 1v1 masz. A jest gość.
O, skoczę.
Mam to. Brama chyba.
Nice. In chyba, no.
Wpadnie? Wpadło, zajebiście.
Nice, brawo.
Jeszcze jedna.
Chłopcy się wyzywają.
No, typy się spruły.
Jeszcze nas.
Dobrze ci idzie, ty, zajebiście ci idzie na ogół. Jest spoko.
No, tak.
Pecha trochę mieliśmy, ale jedź ty. Albo ja jadę, ja jadę, ja jadę, ja jadę.
No, dobra. Nice, mam.
Okej. O kurde.
To są bumpa.
To jest in. O, szkoda.
No, nie zdążę.
Unlucky.
No, wyby.
Nic się nie stało. 2 minutki, luz, luz, bez podpałki i wygramy.
Dobra.
Jedź. Nice, mam.
Nice. Nie mam boosta.
Ja nie mam jak tego wziąć. Wezmę setę z def.
Biorę. Dobra. A, Zef.
Masz to?
O kurde, wyby.
Luz, mam.
Nice, nice save, nice save.
Nice. Wezmę setę z cornera. Nadine.
Nie ma.
O, nie, nie wziąłem sety z cornera, zostaw mi tą na
O kurde, wyby.
Dobra, luz, luz, luz.
<laughs>
Wezmę setę z drugiej. Wziąłem. Masz? Strzała?
Nie, nie, nie.
Mid?
No, spróbuję, okej.
Nice. Mam. Uwaga, cofnij.
Nice. To mam.
Nice, dobre, dobre, dobre. Weź setę. Plery masz.
Sety.
Plery masz.
O, nie wziąłem sety.
Dobra, zostaw to.
Bumpnąłem go.
Mam to.
Nice.
Mid, mid, chcesz? Tyle.
No, o, mam 0, mam 0.
Tyle, tyle. O, dawaj, strzał.
Dotyczy się.
Nice, dokopałeś, nice, brawo, brawo, jeszcze półtora minutki, zdążymy.
Dobra.
Kurde, no i co, no gramy na SSL w ogóle, widzowie, ja chcę tylko powiedzieć, że gramy na SSL, Bartol najwyżej miał champa 3 w listopadzie, teraz mu się trochę spadło.
Jakiś kick-off dobry.
No i co, no i gramy w miarę okej, według mnie jest okej. Uważaj, weź piłę, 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 piłę.
Nice.
Zostaw, zostaw mi to.
Fake, do ciebie. Dobra, dobra, dobra.
Ze strzałem?
Nice.
Brama, ty, ale jazda.
Ładnie. No i łatwo.
Nice, 3-3.
No i 3-3.
No i zobaczymy, kto kogo wyzywa.
Nice. Ładnie. <laughs>
Pieprzone toksiki, łote zajmujące. Dobra, jedź ty do piły, jedź ty do piły. Ja się pewniej poczuję, jak cofnę po setę.
Jadę, jadę.
No.
Blokuję go.
Nice, ładnie. Mam to. Mam to dalej. O, ty, ty.
Ja mu setę. On ma 0, on ma 0, on ma 0, on ma 0.
Nice, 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 nice. Brawo, Bartol, brawo.
Nice.
Nice, zajebiście, stary, nice.
Ładnie.
Dobra, followuję.
Mhm.
Okej. Nice, dobry kick-off. Mam to. Mam.
Nice, bierzesz? Ja biorę zef.
Mam to jeszcze.
Setę.
Zostawię.
Oho. Nice. <laughs> Okej.
Mam blok. <clears throat> Nie wchodź naraz, nie wchodź, nie, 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 nie.
No. Zostałem, zostałem. No, no, no.
Dobra, dobra.
Luz, luz, luz.
Dobra, nice, nice, nice.
A sobie skoczę do tego. Może do mnie napadną?
Dobra. No, ciężko.
O, unlucky.
Mam to. Brama.
Ta.
Nice, let's go, stary.
Goal.
Let's go, let's go. <laughs> Ale jazda.
Jakieś buciki.
Uwaga. Masz?
Nice, mam.
1v1 masz.
Fejkuję go.
Oj. O!
XD.
Co on zrobił?
<laughs> Mi sklikłem chyba.
Nice, co ten Giuseppe? No chyba.
Tak mi się wydaje, bo skoczę raz i później drugi raz. O, nie?
Opuścili.
<laughs>
Faktycznie mi skliknęło mu się. No i złote sejwowanie, ja pierniczę. No i co ty? No niemożliwe, wbiłem 1900, no i ja pierdolę.
Wow.
Wygraliśmy na SSL, stary. Zobacz tą tabelę, pa.
17. No, 500 punktów, tu 900.
Plus 17 za to dostałem, że to jest posrane.
Ładnie. No, wow.
No to teraz widzicie, jak bardzo to 1v1 było zakłamane. Ty, no nie, szczerze jestem zdziwiony, że wygrali. W sensie wszystko wszystkim, ale opierniczyliśmy dwa SSL, więc...
No, jeszcze toksiki, więc no.
Jeszcze toksiki, więc już w ogóle. No dobra, to dawaj jeszcze zagramy sobie jedną gierę.
<laughs>
No, przekozacko, <laughs> przekozacko ci powiem. Ale i teraz tak szczerze, czym według ciebie, jak tak zobaczyłeś sobie tych SSL-i, jaka jest według ciebie teraz różnica pomiędzy SSL-ami a champami?
No.
Tak szczerze.
Ja się kurde, szczerze nie zauważyłem różnicy, ale nie wiem czemu.
<laughs> To pojebno ogólnie trochę.
No, <laughs> ale ty zauważyłeś.
Dobra, to ja... No ja zauważyłem, to jest to, co mówiłeś pomiędzy diamentami a champami.
Mhm.
SSL są jeszcze szybsze, tylko różnica jest taka, że no jak bardzo by to egotopowo nie brzmiało, grasz ze mną, nie?
Mhm.
Czyli w razie W ja nadrobię, bo jakbyś ty grał teraz bo jak, nie tyle błędy, jakbyś ty teraz grał z drugim kolegą z czempiona, no to nie sądzę, żebyście mieli szansę, nie?
No. Moje błędy, no. Mhm. To...
To nie byłoby tak, że nie ma żadnej różnicy, ale dzięki temu, że nie grałeś z gościem z champa, no to tej różnicy aż tak nie odczuwasz, bo twój teammate też jest okej, nie?
No. Mhm.
Więc coś takiego.
Mhm.
Ale no fakt faktem, no to jest takie fajne, ciekawe zakłamywanie rzeczywistości, bo naprawdę ci goście byli szybcy, byli mocni. Jak sobie obejrzycie jeszcze raz ten mecz, to były, ten w Octane był dobry, bo ten drugi to bakłażan trochę, ale ten w Octane był szybki, a mimo to się udało.
No, ten drugi taki.
Dobra, przejdźmy do drugiego spotkania, zobaczymy, czy to był łut szczęścia, czy może po prostu jesteśmy dominatorami.
Mhm.
O, 1950, 1950, tu już jest moc, followuję, followuję.
TikTokerka nami. Dobra.
Nice, dobry kick-off, mam to. Mam dalej.
Co za to?
Mhm. Ze strzałem walę. Na dyn.
Nice.
Na raz możesz. Ja kopnę go, o nie.
Dobra, mam.
Nice, dobry challenge. Nice try, nice try.
O, blokiem chciałem, dobra.
Spoko, spoko.
Cofam.
On mnie chyba sfejkuje. O nie, nie sfejkował. To ja skoczę na blok od razu.
Nice. Też skoczę.
Lecisz?
Ta.
Nice, nice. Up jest. Czekam w def.
Okej. Ja sobie setę wezmę.
O, jaki pinch poszedł.
Okej. Bumpuję go.
<clears throat> Dobra, czekam za tobą, czekam. Możesz z sufitu go challenge'ować. Dasz radę w ogóle? Umiesz tak?
Ta.
<laughs> Ja pierniczę, o co tu chodzi?
Fast rolla, fast rolla.
O, widzę, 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 widzę.
No.
O, tam to się wywalił chyba. Tak się wydaje.
Ta, typ się wywalił. Nice, a ty masz rolę numer 1 z typem.
No. To.
Nice, zajebiście. <laughs> O co tu chodzi? Ja jestem w siódmym niebie normalnie, jak to oglądam.
<laughs>
Nice. Dobra, followuję, followuję. Nice, dobry kick-off. Nie wezmę sety, ale to spróbuję spinczować, okej? Mam zero, uważaj, uważaj.
Okej, git. To ja nie wchodzę teraz.
Zostawiam. Na raz teraz? Skocz. Dobra, git, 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 git.
Okej, okay, nice.
No, no, no. Dobrze wyszło. Mam to. Tyle, my bad.
Nice. Ja zostałem to.
A będzie? Dobra, nice, dobra. Wziąłem setę z mida. Masz? Dobra, hitnę to, hitnę to.
Właśnie. Okej.
Spoko, spoko, spoko. Damy radę.
Podjadę.
No.
No to ma? Okej.
Wezmę to.
No ja to jestem.
Mam to. Fejkuję typa.
Mhm.
Mam to.
Nice.
Biorę to. Okej. Masz, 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 masz teraz?
To. Mam.
Nice, super. Sam, sam próbuj. O, masz mało boosta.
Mam zero trochę.
To podbij do środka. Nice. Pinch? <laughs> No, nice try, nice try, nice try.
No, <laughs> okej.
Czekam na tych.
Biorę mid boosta.
No, możesz wejść, jak coś. Możesz. Nice, dobra.
Okej.
Ze strzałem? Ty.
Nice. I close.
Aj, nice try, nice try. Wezmę mid boosta, jak coś sam tam jesteś. Dobra, wziąłem mid boosta.
No ja cornera biorę.
No możesz challenge'ować.
Mogę skoczyć.
No, no. O, dobry, dobry ten.
Okej, fake.
Nice try.
Nice, brawo.
Ja cofnę.
Mam.
No, no, no.
O, okej. Mam cię.
Dobra, dobra, luz, luz, luz.
Mam.
No, sam, plery. Nice try. Git. Wezmę sobie setę z cornera.
Rotę do ciebie.
Mam to.
Nice.
Próbuję dublować.
No, <laughs> o, zajebiście.
Brama, let's go, let's go, stary, nice. O co tu chodzi? No i co, czuć tą różnicę czy nie? Bo ja już nie dowierzam. Jest różnica czy nie?
Nie no, czuć, są szybszy, są.
No okej, okej. Masz? Nice, dobry kick-off.
Aha.
Czekam na.
Zostałem to.
No, no, no. Ja to wybiję po prostu, bo.
Tak, bo masz zero.
No, no, no. Za plecy mu zagrałem. Możesz coś ćwiczyć, jakbyś chciał.
Dobra, fake.
Dobra, git.
Okej.
Git, git, git.
Cofam.
On to wybije, no cofaj, cofaj. Musiałem zdodge'ować demo. O, zdążę do tego.
Nice, brawo.
Nice. Fejkuję go. Okej, mam bardzo mało.
Mhm. Jestem na midzie.
We dwóch są.
Okej.
Ja cofnę za ciebie.
No, on też chyba ma.
Ja jestem full def. Możesz. Nice, super. Ja jestem za tobą. Dobra, mam blok.
Nie mam tego.
Okej, próbujesz?
Nice. Nie wiem, czy zdążę.
Okej, to jak chcesz, odpuść.
Mogę być sufit.
Okej. Masz to?
Dobra, mam długo. Dobra, nie ma.
Dobra, czekam na ziemi, czekam na ziemi.
Mhm.
Czekam. Mam to.
Dobra, no.
Okej. Podbiję to, podbiję i podam ci.
Nice. It.
O, tyle, tyle.
Mam.
No, sam zagraj, sam graj. O, nice try, nice try.
Dobra, zamknąłem.
Ja full def jestem, co? Wejdziesz na niego?
Ta, roty. Nie mam.
Nice try, nice try, dobrze wymuszone.
Nice.
Wezmę tu setę. Mam to, mam to, mam to.
Masz jeszcze?
No.
Okej, ja mam 12.
Mam to sam. Mam to dalej.
Mhm. Gotuj.
Fejkuję go. I zestrzałem. Oj, nice try.
Oj, close. Mam 0.
Możesz? Okej, dobra, dobra, jestem za tobą, wziąłem sobie setę. Okej, czekam.
Oj, trochę mu podałem.
Spoko. Mam to.
Rotuję.
Za nim.
Nice.
O, zobaczmy, co on zrobi.
Wziąłem setę.
Czekaj, do swojej wali. Mid może? Tyle. Sorry, nie. No uważaj.
No jak luz. No nie skoczyłem.
O, sam gotuj. Dobra, może być, może być.
O, pięć poszło do ciebie.
O kurwa.
Dobra.
Dobra, dobra, to ewakuacja. Wziąłem setę. Możesz skoczyć?
Jestem backboard.
Okej.
No, mam.
Nice, zajebiście, stary. Jeszcze? A, jest już.
O, chciałem go sfejkować.
Spoko. Czekam na jego hit.
No, jestem na bramie.
Mam to?
Mhm.
Dobra, zostawię to, wezmę setę. O, i piła.
No.
O, nie, uważaj.
Nice.
Mogę nie mieć, mogę nie mieć.
Okej.
Hitnę tylko w taki sposób.
Dobra, git, bez sensu.
Zostaw setę.
Dobra, zostałem, no.
O, dzięki, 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 dzięki.
<laughs> Podjadę.
Możesz wejść, możesz wejść.
Nie doskoczę tam.
Mam to.
Nice. Dwunastkę zebrałem.
Dobra, za plecy mu zagramy.
Nice.
Nie ma mnie, kurde.
Ładny, ładny, ładny.
<clears throat> Uważaj, uważaj, mnie nie ma.
To hit nie wywali.
Dobra. No, ty masz zero, ty masz zero, no.
Dobra, nie mam boostu, nie mam boostu, no.
Dobra, mam blok.
Nie ma.
Mam zero też.
Nice.
Mam totalne zero.
Okej.
Oj, stary.
Ja za tobą jestem.
Podjedź, podjedź. Ja wziąłem dwunastkę.
Mam to.
Nice, zajebisty save. Brawo. Dobra, mam to. Zestrzelałem może? Nie.
Nice, nice, nice.
Próbujesz?
Nie, nie da rady.
Dobra, spoko. Wziąłem setę z mida.
Wziąłem sobie setę.
Okej. Masz blok?
O, zrobię sfejkował.
Oj, dobra. Mam blok.
Nice, brawo.
Masz?
Skoczę do tego.
Nice. Dobry fake.
O, okej, nice.
<laughs> Dobry fake.
Masz.
Patrz, co my robimy. <laughs> Dobra, cofnę za ciebie. Masz?
No, mam.
Okej, nice, zajebiste.
O.
Ja spróbuję go spuszować.
Dobra, mam zero, mam zero.
O nie, demo dostałem. Dobra, cofnę def.
Mam go.
Możesz?
Tato.
O, dobra.
Okej, mam pasu.
Gleba. Ty, wygraliśmy! Wygraliśmy na 1950, k***a.
Na początku. <laughs>
To jest niemożliwe, stary. Nie, no to jest niemożliwe. Wygraliśmy, normalnie wygraliśmy na 1950, typa, przecież to...
Nieźle, nieźle.
No nieźle. <laughs> Jestem w szoku.
No, nieźle.
Dobra, to możemy lasta zagrać.
Dobra.
1900.
Rino. Aha, no.
1900, dobrzy gracze. Biorę, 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 biorę.
Followuję.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Blok.
Nice. Biorę z mida setę.
Sam próbuj. Sam próbuj. Nie piernicz.
Z blokiem, z blokiem. O, dobra.
Nice try, nice try. Ja pierniczę. Przypominam, Bartol ma Champa 1 na chwilę obecną, w piku Champ 3, a gdy grał ze mną turniej miał Diamenta, także to jest warte przypomnienia, no bo jednak mierzymy się na SSL-i, którzy, no bądź co bądź jest to najwyższa ranga, tak, więc chyba nie muszę mówić, jak istotne jest to wszystko, tak, więc no.
Cofnę sobie.
Ja jestem za tobą. O, bumpa dostaję.
Ta, o kurde, bump jestem.
Wezmę to, wezmę to.
No.
Blok.
Nice. Plecy masz. Okej.
O, nie hitnę tego, szkoda. Dobra.
Jestem za tobą.
Spoko. O, możesz mu puścić, on to jeszcze raz hitnie.
No.
Nice.
A, dobra.
Dobra, mam to. On ze strzałem raczej.
Nice, brawo.
Nadine, wezmę.
Nie ma. No, zostałem ci.
Spoko, spoko, spoko.
Bumpa dostałem.
Mhm. No, tyle, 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 tyle.
Stray.
Bumpnąłem gościa. Podam ci to.
Aha. No.
Dawaj, ze strzałem. Nice.
Nie, nie da rady.
Dobra, my bad, my bad. Złe podanie strasznie.
Dobra, to jest.
Ja środek jestem.
Przecinam go.
Dobry dunk. Nice fake.
Dobra, dostałem.
Blok. Tyle.
Nice. Ja cofam po setę.
Dobra, zdążysz po piłę?
Bumpa dostaję. Okej.
O, dobra, nie trafił.
Nie trafił, nie trafił, dobra, farciarz, narciarz. O!
O, dobra.
Skoczysz? Ja czekam backboard.
Ta. Nie ma.
Dobra, mam to.
Nice, seta aż w cornerze.
Dobra, wezmę to. Okej, wziąłem, nice call.
Nice. Brawo, brawo, brawo.
Blok, tyle.
Nice.
Ja rotuję przez środek.
No ja backboard jadę.
Okej. Dobre, dobre, bumpniesz go, czy coś?
O.
No, goń, goń, goń.
No, spróbuję. No.
Mid jestem. Bam, bam. Nice, nice, nice.
Mam. <laughs> Nice.
Brama, nice, zajebiste. Ej, dobra, to jest potężne.
Ale dostał przekopę.
To jest potężne, nice, stary, brawo. Jak to się dzieje, że ty ze mną na SSL-u se radzisz, a na champie nie jest ci dobrze?
Nie wiem. Nie wiem, jak to działa.
To jest popieprzone, to jest popieprzone.
<laughs>
Dobra, jedź ty, jadę prawo. Najsik, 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 najsik.
Wezmę setę. O, pinch.
Dobra, ja to mam, no.
Okej. Wezmę setę kolejną.
Okej. Minę go z prawej szybko, typa.
Mhm.
Uff, dawaj!
Nice.
Oj, prawie.
A on to ma.
A to było smoothie.
Bump.
Nice, dobry bump, środek jestem jak coś. Nice! Nice!
Dobra, tyle.
No, sfejkować muszę, bo się uduszę. Fejkuję też go.
Dobra.
Ringa up.
Fake.
No, dawaj. Aj, unlucky.
O, dobra.
Unluko, unluko.
Close. Mogę szybciej.
Spoko, spoko. Weź sobie test dev.
Ta, biorę, biorę.
Ja wymuszę, bądź za mną. Masz to?
Ta. O, dobra.
Pff, jaki save, nice, stary.
<laughs>
Wezmę stąd szybko, szybko, szybko wezmę, żeby goś nie miał.
Git.
Okej. Pod Mastiego.
Gotuj. Okej.
No nie, nie wyjdzie, ale demo.
Fake.
Okej, las jesteś, uważaj.
Ta, widzę, mam.
Nice, brawo, zajebisty.
O.
Dobry masz ten Shadow Defense, tak jak gadałeś. W sensie jest okej, możesz wymusić. Nice, dobre. Mam.
Okej, tyle.
O, to jest in.
Nice. In.
Nie, to jest niemożliwe.
No i...
<laughs> To jest niemożliwe, nice. Ale Shadow Defense faktycznie ci się poprawił. W sensie jest on okej, jest on spoko.
No. Jest okej.
Jest on spoko. To wymuszanie, trzymanie rywala blisko jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Lewo chcesz?
Mhm. No, no.
No dawaj.
Może być... Okej.
O, uważaj, uważaj. Wróć. Nodin? Nie trafił typ.
Not in, okej, nie trafił.
Masz?
Mam.
Nice, dobry save. Mid jestem jak coś. Dobra, wezmę to.
Nie da rady, nie da rady, zostałem.
Okej.
Nice.
Spróbuję ci środek z... Oj, typ nie kopnął.
O, weź tę setę.
Tyle. No, wziąłem. Może?
Ja go katnę.
Nice, zajebiste. Mam to.
O, <clears throat> a tamten gdzie pojechał?
Ty, no o co tu chodzi? Dobra, ej, dobra, dobra, to jest nienormalne. Ej, dobra, okej. Widzowie, teraz pokazuję wam na ekranie MMR-y Bartola, jego peak, to wszystko, żeby nie było. To jest coś niesamowitego. To jest po prostu coś niesamowitego. Zwyciężamy kolejne spotkanie. Miałeś naprawdę clutch 2 save'y, te bumpy, a 3 asysty na 3 bramki, coś niesamowitego.
Mhm.
Ja jestem w ciężkim szoku. Wy widzowie, wydajcie znać, co wy o tym sądzicie. To taki klasyk, ale no... Pozdrawiam wszystkie diamenty, pozdrawiam wszystkie diamenty i czempiony. Dalibyście sobie radę na SSL. <laughs> Coś niesamowitego. Widzimy się w nowym sezonie przy ocenie Rocket Passa, przy ocenie nowego auta, przy placementach, przy wszystkim, przy dwójkach. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Zajebiście ci poszło ogólnie, kurwa, ja nie wiem, jak to jest możliwe.
<laughs> No. Pik, pik.
No, a później wracasz do szarej, smutnej rzeczywistości na champie.
Ta. I pierwszy rank przegrany, klasycznie.